Dla kogo to będą kwiatuszki?
A dla żony, dla córki, dla wnuczki.
ósmego marca to szczególny dzień, w końcu swoje święto obchodzą wszystkie kobiety. Zgodnie z tradycją Dzień Kobiet obchodzono również na Manhattanie, gdzie regularnie odbywają się takie imprezy.
Wykorzystujemy każdą okazję, która po pozwoli nam zwiększyć ilość naszych klientów, a Dzień Kobiet jest takim szczególnym dniem, dlatego skorzystam z okazji i złożę wszystkim paniom najserdeczniejsze życzenia spełnienia marzeń i przede wszystkim zrobienia udanych zakupów tutaj u nas na Manhattanie.
Zarząd Manhattanu na Podłężu, chcąc umilić zakupy klientom, często organizuje różnego typu eventy.
Zauważyliśmy, że dużo ludzi zainteresowanych jest właśnie taką formą e, piknikową. Ta e, forma takiego pikniku sprawia, że jakoś chętniej tutaj przychodzą, zaglądają, zawsze coś się dzieje, jest wesoło. E, dlatego myślę, że musimy w tym kierunku podążać. E, e, widzę, że jest taka ogólnie bardzo taka miła, przyjemna atmosfera.
Zamykam oczy, które tak chciałbym ci dać. To miejsce dla ciebie, które przynosi nam czas. Wciąż daję ci wolność, kochasz kolejny raz.
Na pewno lepsze warunki zachęcają klienta do przyjścia, dlatego czynimy wszystko, żeby klientów przyciągnąć. Robimy to w formie jakiejś, nie wiem, chcielibyśmy wciągnąć nawet inne organizacje, które działają na terenie miasta, by wspólnie za-, zadziałać, czy po prostu promować się wspólnie w ramach miasta, w ramach gminy, nie tylko po prostu, żebyśmy działali na samym targowisku.
Klientom ten pomysł się podoba, a jak sami mówią, na targowisku zawsze czuć klimat danego święta.